Centralna Warszawa Zachodnia wjedzie na tor siódmy przy peronie czwartym. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Bilet należy nabyć przed rozpoczęciem podróży. Wagony numer jeden, dwa, trzy znajdują się na początku składu. Wagony numer cztery, pięć znajdują się w środku składu. Wagony numer sześć, siedem znajdują się na końcu składu pociągu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie siedemnastej trzydzieści osiem. Pociąg Regio do stacji Władysławowo przez stację Radom Puck stoi na torze pierwszym przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie siedemnastej piętnaście.